Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. Witam Was w sobotnim odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o konkursie, trochę o takich sprawach bieżących. Posprzątamy u młodych boasów, nakarmimy je. Standardowo sobota na hodowli. Jedziemy z tematem.
Shall we begin? Let's begin now.
Okej, słuchajcie, jak widzicie, e, mamy sporo młodziaków do posprzątania, więc ja zabieram się do pracy. Przy okazji troszeczkę sobie porozmawiamy. Na pierwszy temat, jaki chcę dzisiaj poruszyć, e, jest to konkurs. Słuchajcie, ogólnie jesteście przewspaniali. Naprawdę nie spodziewałem się takiego odzewu, tylu maili, tyle po prostu wpłaconej kasy, tyle serca od was. Mistrzostwo. Naprawdę jesteście wielcy. Gratuluję. Świetna robota. Mm, ale słuchajcie, z racji, że było tego naprawdę sporo i było też e, kilka takich maili, w których nie do końca mogłem dojść ładu. Kilka było w spamie, dlatego pewnie niektórzy z was nie dostali tego maila. E, muszę to wszystko ponaprawiać. Mm, obczajcie. Nie wiem, czy się uda zbliżyć. Hypo R L T Head Sharp. O, ta piękność na bank zostaje w domu. Ale wracając do tematu. Wiem, że dzisiaj miało być losowanie. Wiem, wiem, wiem o tym bardzo dobrze. Uwierzcie mi. Ale nie jestem w stanie naprawdę tego ogarnąć na dzisiaj. E, zrobimy tak, że po prostu losowanie będzie w niedzielę. Mm, zrobimy live'a w niedzielę między osiemnastą a dwudziestą. Postaram się przygotować jak najszybciej, żebyście mieli jak najszybciej wyniki. Oczywiście wiem, że czekacie, ja też czekam. To jest naprawdę fajna opcja, żeby to się już wszystko ładnie rozwiązało. Zrobimy sobie losowanie jutro. Mm, i wtedy po prostu szybkiego live'a. Trochę pogadamy. Oczywiście podziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Bo mistrzostwo. Naprawdę mistrzostwo. I co? Ja teraz trochę, trochę przyspieszę. Wy posłuchajcie muzyki i zaraz przejdziemy dalej.
W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, co ja sobie tutaj tak doginam. I to jest w ogóle przewspaniała sprawa. Naprawdę przewspaniała sprawa, bo w ogóle obczaiłem to w sklepie zoologicznym. Mm, gdzieś tam sobie na... U, kubka. Gdzieś tam sobie na... w jakiejś galerii. Nieważne, mniejsza z tym. Nie będziemy tutaj robić jakiejś kryptoreklamy w tym momencie. Ale słuchajcie, obczaiłem wspaniałą sprawę. Nie? No kurde, jak to zobaczyłem, w ogóle to... Taka lampka mi się zapaliła w głowie, stwierdziłem, że ej, to się naprawdę może przydać. Słuchajcie, to jest mostek dla gryzoni. Nie wiem z jakiej firmy, nieważne, ale jest tego sporo. Są różne rozmiary, różne, różne wielkości, e, naprawdę do wyboru, do koloru. Co jest w ogóle mistrzostwem świata, to to, że można to dogiąć, tak? W środku jest drucik, który gdzieś tam sobie, niby z jakiejś tam nierdzewki, nie wiem z czego, ale jest, jest drucik, mm, który po prostu trzyma to wszystko razem. E, I taki domek, nie dość, że wygląda rewelacyjnie naturalnie, owszem, ja wiem, ja wiem, można ułożyć plastikowy do wyczyszczenia, no pewnie, super, tak? Ale czy taki domek nie sprawi ogólnie, że ten wężyk sobie troszeczkę na tym drewienku posiedzi? Słuchajcie, nie jest to drogie, bo kosztuje około chyba niecałych dziesięć złotych, osiem czy jakoś tak. Płaciłem za to. Więc y, to nie są naprawdę jakieś spore pieniądze. Wziąłem sobie kilka sztuk, tam chyba z dwadzieścia parę y, na testy, więc y, wkładam do wszystkich ba y, dusicieli, włożyłem, no przepraszam, ba cesarskich, włożyłem do, do kilku y, pytonów królewskich. A co? Zobaczymy, jak się będą zachowywać, jak to będą ogarniać. Także powiem wam tak szczerze, że mega temat. No naprawdę powaga, prosta sprawa, nie? No obczajcie. Rewelacja. Mostek dla gryzoni. Jak pracowałem w sklepie zoologicznym, to ogarniałem takie tematy. Szukałem w sensie różnych jakichś pierdół, które się mogą, na przykład nie są stricte stworzone do terrarystyki, ale mogą się nadać. I dlatego tutaj teraz do was. W ogóle mega sprawa, mega prośba. Jeżeli macie jakieś patenty, macie jakieś tematy, które mm, wykorzystujecie do swoich terrarystycznych e, prac, do hobby, do dekoracji, które niekoniecznie e, są stworzone do terrarystyki, piszcie mi w komentarzu, dobra? Bo jestem naprawdę mega ciekawy, no, co ewentualnie u was się sprawdza, co wyczailiście, znaleźliście z innej branży, które fajnie sprawdza się w terrarystyce. Oczywiście nie mówię tutaj o pojemnikach na buty, w których trzymamy węże, nie mówię tutaj o mm, jakichś tam, nie wiem, plastikowych miseczkach czy czymś takim, ale coś, co właśnie przykuło waszą uwagę, nie? Tak jak mnie mm, zaintrygowały te mostki. Co jest w ogóle najśmieszniejsze, ale o tym już na pewno nie w dzisiejszym odcinku. Co jest w ogóle najśmieszniejsze, że jak już niosłem te zapakowane w kartonik tych dwadzieścia parę mostków, Wpadłem na chyba całkiem dobry pomysł. Ogólnie o tym pomyślę, pogadamy za tydzień w sobotę, bo na pewno muszę sobie to sprawdzić, jak mi to wyjdzie i wiecie, muszę to sobie przekombinować, ale temat chyba też nie jest głupi i będzie wychodził jeszcze taniej niż te mostki. Także, tak jak mówię, jeszcze raz, jeżeli macie jakiś taki patencik, macie coś, co, co wam się fajnie sprawdza w terrarystyce, przy ptasznikach, gekonach, jaszczurkach ogólnie, czy, czy wężach, piszcie mi w komentarzu, ewentualnie podsyłajcie jakieś linki. Kurde, no jak coś będzie faktycznie, coś przykuje moją uwagę, może coś o tym, o tym wspomnimy i pokażemy na filmie. Co wy na to? Nie? No i oczywiście powiem, czyj to był pomysł. Także wiadomo, nie lubię sobie przypisywać nie swoich zasług. Więc ostatni boas. Posprzątane, domek dogięty, a ten zróbmy sobie o, w taką mini emeczkę. Wkładamy, woda świeża i zamykamy zwierzaka. Damy im jeszcze chwilę. Ja im pewnie dam z godzinkę, półtorej. I spróbujemy je dzisiaj nakarmić pierwszym szczurkiem w ich życiu. A wiecie, że pierwszy szczurek to jest zawsze pierwszy szczurek. Także dla mnie półtorej godziny, dla was sekunda. Pał! Ścianka jest, zmieniamy kadr i nakarmimy te bestie. Trzymajcie kciuki, wiecie o co chodzi. Słuchajcie, jak widzicie, domki mi się chyba podobają. Druga sprawa, że zakrzywiona penseta, nie wiedziałem, że będzie tak wygodna w użytkowaniu. Mam, pierwszy jest. Do niej jeszcze wrócimy.
Słuchajcie, zanim przejdziemy do dalszej części, a mam kilka fajnych ujęć, ale zanim przejdziemy do dalszej części, mała wzmianka na temat pytonów królewskich. Przepraszam, pfu, wróć, krwistych. Słuchajcie, rozmawiałem z kilkoma hodowcami i ja wiem, że dużo z was chce i chciałoby, żeby już była oferta, żeby już coś tam się działo, ale jednak mimo wszystko ludzie, którzy są bardziej wprawieni w tym gatunku, zalecają mi zaczekanie do pierwszej wylinki, a pierwszej wylinki na razie ni hu hu. Także nic, tylko się musicie uzbroić w cierpliwość. Tak jak ja. Słuchajcie, nie wszystkie boasy złapały mrożonego szczura, także to, co miałem przewidziane dla nich, zostało troszeczkę dla innych. Także mały bonusik teraz. Mam nadzieję, że się podobało. Tyle ode mnie. Życzę Wam totalnie miłego weekendu. Pamiętajcie, że losowanie odbędzie się jutro, czyli w niedzielę. Zrobimy live'a między godziną osiemnastą a dwudziestą. O tym pamiętajcie. No i słuchajcie, i jeszcze raz, naprawdę jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam za to, że wsparliście tą akcję, bo no jesteście mega. Masa ludzi się odezwała, masa ludzi wsparła e, Tą fundację się pomaga dla Elizy. Także no jestem wam mega wdzięczny. Jesteście wielcy. Trzymajcie się i jeszcze raz życzę wam miłego weekendu. Wiadomo, widzimy się w środę. Hej!